Wielu z Was od bardzo długiego czasu prosi mnie o stworzenie filmu z Powstania Warszawskiego. Niestety, ilekroć starałem się wymyślić jakiś ciekawy plan budowli, kończyło się to na niczym. Jednak gdy pewnego dnia sobie spokojnie odpoczywałem, nagle dostałem niezwykłego oświecenia. Także jaki jest plan? W pierwszej kolejności chciałem, żeby makieta miała prostokątny kształt, ponieważ na wszystkich moich makietach, które do tej pory zbudowałem, Niemcy byli stroną, która się broniła, tak tym razem chciałbym, żeby to oni byli stroną atakującą. Także Niemcy będą się znajdowali po frontalnej części makiety, a powstańcy na jej końcu. Wzdłuż całej budowli będzie się ciągnął pas kamienic, gdzie po stronie niemieckiej będzie się znajdowało skrzyżowanie. Tak dla urozmaicenia, żeby nie było to zbyt jednak nudne. Oczywiście wzdłuż kamienic będą się ciągnęły chodniki oraz droga, z czego w jednej z kamienic, żeby pokazać ten chaos wojny i że miasto jest po prostu w stanie ciągłych walk, będzie się znajdowała wielka dziura po wybuchu bomby. Tuż obok planuję tak mniej więcej umieścić właśnie tą barykadę powstańców. No i oczywiście na drodze będą się znajdowały dziury po wybuchach oraz jakieś gruzy, beczki, drewno. Wszystkie takie te detale, które mogłyby podkręcić ten chaos. I żeby pokazać tą przewagę Niemców w trakcie trwania powstania, po ich stronie będzie się znajdował czołg. Tak, to jest czołg. Gratulacje moim umiejętnościom artystycznym. Co więcej, pod samą makietą będą się znajdowały ciągi tuneli od kanałów, którymi przemieszczali się powstańcy, żeby okrążyć nie... Generalnie, gdy zacząłem budować, to zdałem sobie sprawę, że troszeczkę wybiły mi tutaj ambicje i bardzo przesadziłem z tym pomysłem, więc muszę z niego niestety zrezygnować. I następnym razem nie być takim zjebem. Początkowo chciałem użyć dużych podstawek LEGO. Niestety były za duże dla mojego projektu. Dlatego po raz kolejny stworzyłem swoją własną podstawę z możliwością separacji na trzy części. Dobra, więc minęła krótka chwila, no i dodałem tutaj kilka rzeczy, jak możecie zobaczyć. Przede wszystkim po całej makiecie podwyższyłem też trochę teren, aby tutaj dać takie podstawy właśnie pod samą drogę. Z wyprzedzeniem, jak możecie tutaj zobaczyć, zrobiłem kilka kraterów, tak już po wybuchach. Potem już nie miałbym opcji, żeby jakoś to załatwić, więc lepiej zrobić to od razu. Zacząłem tutaj też coś kombinować z pierwszymi właśnie blokami. Przede wszystkim zrobiłem ich takie zarysy. No i normalnie zrobiłbym tutaj właśnie całą tą drogę, chodniki wykończył, ale przede wszystkim chciałem, żeby w tej tutaj przestrzeni w dwóch budynkach były dziury po wybuchach i zawalony gruz na samą drogę. Dlatego nie mogę zająć się tutaj właśnie budową samej drogi. Przede wszystkim najpierw będzie spadał na to ten gruz, no i nie chcę niepotrzebnie zużywać klocków. No i co, będę rozkręcał się teraz z budową, ale powiem wam, że tak jak zbudowanie na przykład zrujnowanego miasta do moich animacji, jak mogliście zobaczyć w filmie o historii Polski, gdzie między innymi właśnie było samo Powstanie Warszawskie, nie jest takie proste, ponieważ jak chciałem, żeby to wyglądało jakoś z sensem, no to nie mogę poskładać tych klocków tak, żeby były po prostu z dziurami pomiędzy łączeniami, no bo nie będzie to dobrze wyglądało. Generalnie wolę budować jakieś takie makiety terenem po prostu niż miejskie. Dawno nic w ogóle miejskiego nie budowałem. Także będzie to całkiem niezłe wyzwanie, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, ruszam teraz z pracą. Taki jeden prosty fragment budynku zajął mi 3 godziny budowania.
Dla was minęła chwila, a mi to zajęło ponad 5 dni roboty. I co zrobiłem przez ten cały czas? Przede wszystkim największy progres nastąpił na tej części, gdzie udało mi się zbudować w jakimś tam mniej więcej stopniu kamienice, które tutaj mają się znajdować. Jak i dokończyłem też chodniki na całej części tutaj makiety. Przede wszystkim największym wyzwaniem była tutaj oto ta kamienica z wielką dziurą po wybuchu od trafienia bomby. Wzorując się na zdjęciach właśnie takich zniszczonych kamienic, starałem się zachować u niej boki z takimi dosyć tutaj ostrymi fragmentami, tak żeby to wyglądało, że mniej więcej zapadły się po prostu te ściany. Jakbym użył normalnych brików, no to nie wyszłoby to tak dobrze, a tak jak użyłem właśnie techniki snota, czyli przyczepienia gotowych segmentów bokiem, udało mi się osiągnąć ten efekt. Dużo wątpliwości miałem też tutaj do tego składowiska gruzu, który oczywiście spadł z całej tutaj tej kamienicy na samą dół. Jednak używając po prostu zwykłych slopów, plate'ów i klasycznych klocków Lego, naprawdę jestem zadowolony z tego, jaki wyszedł ostateczny efekt. Nawet udało mi się wkomponować w cały ten gruz belki od podłogi, która została zniszczona przez spadający z góry gruz. No i też powyżej, sama ta cała zniszczona tutaj podłoga naprawdę wyszła mi super. Jestem zadowolony bardzo z tego, jak to ostatecznie nabrało kształtu. Plus powyżej też mamy mały pokoik, w którym jeszcze dodam kilka mebli, żeby było widać, że to jednak było zamieszkane miejsce. I muszę powiedzieć, że jestem z tego segmentu naprawdę nieźle zadowolony.
Dodatkowo postanowiłem sobie, że na tyłach budynków stworzę pokoje mieszkalne. A dla dodatkowego detalu do zrobienia podłogi użyłem takich nadrukowanych elementów, które dostałem od polskiej firmy TrixBrix. W paczuszce od nich otrzymałem też wiele innych elementów z customowymi nadrukami oraz customowe segmenty torów, które na pewno przydadzą mi się przy jakichś budowlach w przyszłości. Wszystkie te elementy znajdziecie w sklepie internetowym TrixBrix lub na ich stronie na Allegro.
Linki do ich sklepu oraz strony na Allegro zostawiam Wam na dole w opisie. Podobnie zniszczoną przestrzeń mamy w tym budynku, gdzie jednak ta zawalona ściana jest nieco mniejsza niż w tym tutaj poprzednim, ale nadal użyłem tutaj podobnych technik, żeby zachować po prostu ten sam kształt. Generalnie cały ten budynek będzie tutaj jeszcze zabudowany ścianami, więc ta cała kolorowa mozaika tam to nie zwracajcie na nią uwagi. Też oglądając zdjęcia z epoki, zauważyłem na wszystkich tych kamienicach takie ozdobne części właśnie, jak tutaj mamy, na samym spodzie. I starałem się to mniej więcej jakoś zachować. Na przykład w tym budynku mamy taki charakterystyczny wzorek właśnie na ścianach murów. Właśnie taki jest problem zawsze z budową kamienic, że trzeba wpasować takie stricte zaplanowane przez człowieka rzeczy z chaosem, który panował wtedy na polu bitwy. Chciałem też odpowiednio pokazać te chodniki, które znajdowały się przy kamienicach i że były takie dosyć podniszczone już przez tą trwającą walkę. W tym celu użyłem wielu takich skośnych elementów, takich pojedynczych elementów. Zawsze lubię dodawać właśnie do takich podniszczonych rzeczy jakieś takie plejty, jak na przykład tutaj na kamienicy, żeby dodać nieco różnicy spoza tej całej gładkiej takiej powierzchni. Także przy całej tej sekwencji naprawdę moja głowa wykonywała tak niezwykłe obliczenia, żeby to wszystko wpasować, że nie wyobraża się sobie, ile to musiało być roboty. Więc fajnie by było, jakbyś zostawił suba, by docenić moją pracę czy coś. <laughs>
Zrób to. Także jaki jest dalszy plan działania? Przede wszystkim w pierwszej kolejności chciałem skończyć tutaj tą kamienicę, ponieważ ona jest jakby jednym z głównych elementów tutaj na całej budowli. W dalszej kolejności będę musiał zbudować tą barykadę szaniec powstańców, która będzie się tutaj znajdowała, aby powstańcy mogli odpierać ataki Niemców nacierające z tej strony. No i na sam koniec będę musiał coś wymyślić z tym blokiem po tej stronie, ponieważ za dużo progresu się tutaj nie zrobiło. Ale o to będę się martwił na sam koniec, a teraz zabieram się za dalszą pracę. Okej, udało mi się skończyć właśnie całą tą białą kamienicę. Jak możecie zobaczyć, użyłem właśnie takich klocuszków z stadem na boku, aby oddać tak po prostu serię pocisków, która zniszczyła ściany budynków. Znajduje się to zarówno z tej strony, jak i z tej strony kamienicy. No i przy okazji zrobiłem drugie piętro w tym budynku.
Jak możecie zauważyć, na ścianach tych kamienic znajdują się liczne wzory mające przypominać zniszczone fragmenty z tak jakby odpadającym tynkiem. Efekt ten można łatwo osiągnąć, używając miksu takich oto elementów. Wystarczy je tylko ze sobą połączyć, tak jak możecie to właśnie zobaczyć, by zyskać naprawdę mega detal.
Tu tym kamienicom brakuje jeszcze dachu, ale to załatwię jeszcze później. No i mniej więcej wiem, jak chciałem się zabrać za tą ostatnią tutaj kamienicę. I teraz, tak jak wspominałem wcześniej, w tym miejscu zajmę się jeszcze stworzeniem tej barykady szańca, za którą będą się chowali właśnie powstańcy. O, chcę mieć już to z głowy, także zabieram się do pracy.
Szaniec jest gotowy. Teraz pora zrobić całą drogę na tej części makiety. Droga jest gotowa. Którą zbudowałem, układając płytki po prostu na przemian, wymiksowane wraz z innymi elementami. Możecie nawet zobaczyć jeden z pierwszych detali.
Teraz pozostało mi tylko dodać tutaj dachy na samej górze, no i oczywiście dokończyć ten budynek, czym się zajmę teraz.
Przechodząc w międzyczasie do figurek, na makiecie użyję klasycznych żołnierzy niemieckich ze swojej kolekcji. Natomiast powstańców mogę zrobić tylko dwóch z tego, co posiadam. Dlatego, by powiększyć ich ilość, kupiłem dwa arkusze przylepnego papieru, dzięki którym niemieccy żołnierze w kamuflażu mogą się zamienić w powstańców. Co prawda, po zbliżeniu widać, że to nie są jednak nadruki, ale nadal wygląda to dobrze. Tego samego zabiegu możecie użyć na swoich figurkach w domu.
Dobra, więc skończyłem budować tą kamienicę i stwierdziłem, że nie ma co wam pokazywać procesu jej budowy, no bo było tutaj za dużo kombinowania. Poza samą kamienicą udało mi się też dobudować już tutaj dachy na samej górze tych kamienic,
który stworzyłem pod takim kątem, używając starych, dobrych hinge'y. Przy okazji te wszystkie okna zbudowałem taką techniką, którą pokazał mi Lemonek, z którym już pracowaliśmy nad makietą przedstawiającą inwazję na Normandię. Możecie go zaobserwować na Instagramie, gdzie wstawia też wiele swoich własnych budowli.
No i właściwie makieta jest teraz w całości skończona. Jak możecie zobaczyć, dorzuciłem już tutaj trochę różnych takich detali. Między innymi właśnie zbudowałem takie oto lampy. Podczas gdy ty używasz takich gotowych elementów LEGO,
Ja buduję swoje lampy.
Nie jesteśmy tacy sami.
Więc zbudowanie całej tej makiety zajęło mi ponad 3 tygodnie budowy. Czy ja nie wspominałem już, że nie znoszę budować makiet miejskich?
Teraz pozostaje tylko ustawić odpowiednie figurki na swoich miejscach. I makieta jest w pełni skończona. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, to będę bardzo wdzięczny, jeżeli zasubskrybujesz kanał.
A teraz omówmy sobie, co dzieje się na tej makiecie.
Niemcom udało się obezwładnić pozycję powstańców w narożnikowej kamienicy, podczas gdy w tym samym czasie nastąpiło frontalne natarcie czołgu z piechotą na umocnienia powstańców. Powstańcy też zostali gwałtownie oflankowani, przez co dwójce niestety nie udało się uciec za umocnienia. Niemiecki żołnierz z miotaczem ognia zaczął palić potencjalne pozycje powstańców w kamienicy, podczas gdy oficer nakazuje innym żołnierzom wkroczenie do obezwładnionej kamienicy. Niemcy nie wiedzą jednak, że w środku został jeszcze jeden powstaniec gotowy na ich atak. W tym samym czasie natarcie piechoty Niemców zostało zatrzymane przez ogień powstańców, a czołg został zatrzymany przez zniszczenie gąsienicy z karabinu przeciwpancernego. Niestety, w trakcie silnego niemieckiego ostrzału strzelec został śmiertelnie trafiony. Na pozycję powstańców dobiegają kolejni żołnierze do obrony, w tym jeden z wyrzutnią przeciwpancerną Piat, by na dobre zniszczyć niemiecką panterę. Czy powstańcom uda się obronić? Czy może Niemcom uda się zająć ich pozycję? Napiszcie w komentarzu, jak waszym zdaniem zakończy się to starcie.
I co mogę powiedzieć? O ile nie znoszę budowania po prostu terenu miejskiego ze względu na to, jaki wysiłek umysłowy on we mnie wytwarza, tak muszę powiedzieć, że jestem tutaj naprawdę nieziemsko zadowolony. Stworzenie jakiejś makiety w klimatach Powstania Warszawskiego było w moich planach już od bardzo długiego czasu. Nawet mogę powiedzieć, że wręcz przed założeniem tego kanału. I przez ostatnie 3 tygodnie naprawdę nieźle ją ugotowałem. Także liczę, że poskładany po zobaczeniu tego filmu zaprosi mnie do swojego turnieju. <laughs>